Tej strony Siusiu J L i no, wpadajcie na mojego TikToka małpa siusiu kropka J L. A na tym odcinku będziemy grać w Brawl Stars i wczytuje nam się. Nie, teraz tak na serio. Mm, będziemy grać Shelly. O, co? A, bo ja gram tak, taką rundkę. Nie no, pozdrawiam. Dobrego neta mam. W sumie danych sobie użyję. Powinno mi już nie lagować. No nie. Mm, ta strefa. Szybko, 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 szybko. Tutaj z serwerem. trzy, dwa, jeden. Jest. Dobra, Shelly na ośmiu, Shelly na jednym. No i fokusujemy się na tą typerkę. Dawaj, dawaj. Jest. Parrar. Tato, dlaczego? Dobra, wbijamy siedemnastą rangę. W ogóle jest piętnasta czterdzieści, a mojego bratu nie ma w domu, bo jest na, w szkole. Do tej godzinie. Pozdrawiam. Dobra, tutaj mamy cześcika, skrzyneczkę. Od razu bierzemy. Bieremy jak za darmo. Tutaj ból. Ja bóla nie lubię. Pal gumę. Mój parkips. No, on myśli, że będę go bił. No i co, no i co, no i co, ty mi zadałeś. No i odpuść sobie. Cioter słabie. On nawet nie... To hopę, hopę, pal gumę. Dobra, weźmiemy sobie kolejnego czyścika. Mm. O, chłop mnie ogląda, jakiś boberek, mały duperek. Odpuszczę sobie tą nitę, bo ona by mnie zabiła. To jest nita. Myślałem, że to jest... Zostaw mnie. Wiedziałem, że tu jest to. Ja, Dunina! Pół, pół, pół. Proszę mnie zas... O, ból! On myśli, że go nie widać. Jaki bober. Dawaj, zabij tą szelkę. Nie, ta szelka zabiła. Chłop cię napierdzielać. No i hopę, hopę. Łatwo z bombikiem. Została mi ta nita chyba. Muszę poczekać, aż H P mi się odrodzi. Tutaj nawalamy. Tutaj. Karyku fast. Karyku fast, go fast, go fast. Jezu, jaki bober będzie się... O!
Nie. O, o nie, on ma dziewięćset H P, nawalamy. Jest! Łatwo, z bambiczkiem, łatwo. Dobra. Punkt za wygraną. Ktoś mnie obserwował? Nikt. Społeczność, dołączajcie do klubu. Znaczy, no, klubu, pingu, pingu. Od zero pucharków możecie być początkowi, no. No, no i gramy. Też dodaję niektórych do znajomych. Dobra, ale oczywiście z klubu, nie? Wszystkich z klubu będę dodawał do znajomych, a jeżeli jesteście w innym klubie, ale mnie zapraszacie, to nie dodam. Tylko teraz zobaczę, kto mnie zaprosił do znajomych, to potwierdzę wszystkich, albo wam powysyłam. Proszę mnie zostawić tutaj. Sobie tylko zbieram parę psika. O nie! Z dwóch stron. Zostaw mnie! Jest! sto pięćdziesiąt sześć H P. Ra, ra, ra. <laughs> O nie, Rosa na siódmym, ale jak ona będzie miała ulta i ja, to chyba ja wygram. A jak ona nie będzie miała ulta i ja, to, to na pewno się wygram. Bra, dawaj, dawaj, no nie. O, to o, jest, nie. Ale łatwo. Znaczy, no, zabiła mini tego, ale czy ją... Uuu. Gdzie ona postawiła tego miśka? Jacy oni są dobrzy. Znaczy, no. Dobra, siedemnasta ranga wbita. Łatwo, masno, nie? Dobra, i tutaj społeczność. Znajomi. Mam tylu. Okej. Tutaj Wara. Zaproś do znajomych. To jest mój kuzyn. Na tym koncie go nie mam. Tutaj Kas, wyślij zaproszenie. I tutaj. No, więc wszystkich dodałem z klubu. I tutaj dostaliśmy. O, za pięćdziesiąt skrzynek ma. Nie. Za pięćdziesiąt tych. Dostanę kolejną moc i nie. I teraz dostanę. Co? Czemu tylko do bóla mi chyba dało? O kurde, telefon mi spadł. Okay. Mm, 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 Tu, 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 tu. Czemu tutaj nikt nie poszedł po tego parku psika? No tam poszła, ale ona ma... Ech, w sumie ma takiej samej mocy. Family friendly, kurczę. Mm. Dobra. Eee, no co możemy zrobić? Gramy sobie bulencją. Bulencją. Mm. Tutaj mam bula. Mam go w ogóle na trzeciej mocy tylko. Dobra, tutaj jest. Chodź się bić, Karl. Wiem, że tu jesteś. Trzeba tylko pusz, łatwo. Ja bym uciekał na jego miejscu. O, Piperka, siema. Jak ona mnie trafiła? <laughs> Nie ma wyjścia. Czemu ona mnie przez ścianę chce bić? Dobra. Na serio. Łatwy power cubesik. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Jaki mam głupi śmiech, ale okej. Dobra, to mam sześć par cubesów. Lecimy z bambiczkami. sześć par cubesów. Gin, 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 gin. Jest. Jest. Cześć, mama. O, tu jest taki afk. Poczekaj. Bo on pójdzie. A, no nie. Czy ona chce iść do mnie na solo? Chodź się bić na gołe klaty. Uff. On teraz przyszedł, a jest czterdzieści sześć, piętnasta czterdzieści sześć, prawie szesnasta. Chodzi do szóstej klasy i teraz dopiero przyszedł. Tutaj nikogo nie ma. O, jest tutaj <laughs> Camp, ty campezę. Tu umiesz strzelać? O, umiem. No bo ja jadę na trening niedługo. No ja, ja. Nie idę z wami na tego. Do...
Idę na trening. No właśnie, Wiktor. Dzieciaku. Czemu właśnie używa autokliku? W sumie też. Sorry, bo mi percubesa jeszcze. O! Co? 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 Dobra, w sumie Wiko zagramy. Wiem, że to jest ciulowa mapa na Rico, ale no. Zagramy sobie. Biję tylko po trzysta. Za to El Primo rozwalę. Albo nie. Łatwo, łatwo, masz, no nie? Dobra, tutaj mamy kolejnego perkipsika. Idziemy po trzeciego, ale tutaj najpierw Jessie. Chodź się bić. Brr, brr. Łatwo. Nie, zostaw mnie. To ja ci zrobiłem grzeczny jestem. Nie bij mnie. Nie bij mnie. Ra, ra. Ale ja cię będę bił. Ra. Łatwo. Koszę tutaj tym Rico, jestem najlepszy. To jest El Primo. Brr. Dwóch na raz jednym ultem prawie. No nie, autoklik. Mm, widzieliście, co ja zrobiłem? Prawie bym zginął. O nie, tutaj Penny, ale ja mam dziesięć per cubesów łatwo. No dziewięć, ale teraz dziesiąty wlatuje na rejon. Pra, ra, ra. Aha, na serio? Dużo nie patrzył mi ulta. No ale no, za to mamy łatwą wygraną. Nawet na blisko go rozwalę. Pra, ra. Łatwo! Biję po siedemset na dwunastu per cubesach, a chyba na pięciu, na siódmej mocy biję na ten. Tyle. Bo miałem te wcześniejsze konto i tyle biłem. Dobra. Tu już otworzymy skrzyneczkę. Dobra, to będzie chyba już ostatnia gierka teraz. I kończymy odcinek, bo nawet długo trwa, więc no. Przez to było jedno oczekiwanie grać tylko jak nagle dziesięć. Dobra, tutaj mamy Wizarda. W sumie on ma chyba na, nie na trzy hity, bo mam wciąż mało H P. Dobra, on zużył to na ten, więc ra, ra. Też mam go na, ja mam go na dwa hity. Ogarnia ten Barley. No, auto.
I tak bym miał mnie na jeszcze jednego hita. Bo on zadawał po siedemset. Bo jak dostałem, to widziałem, ile zadawał. Dobra. <clears throat> Dobra, na trzy hity już chyba biorę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ale ta Jessie to nie przyjdzie, pa. No zaraz tutaj będzie w tym krzaczku. On jest tutaj. Chodź się bić. O nie, a może jednak nie chodź. Uuu, jest. Łatwo z dzieciaczkiem. Z tego co się nie mylę, to tu jest ten działko w krzaczkach, więc ja tutaj podejdę tutaj, tutaj. I pra, ra, ra. Niech się podleczę. O, widziałem tutaj kogoś. Tutaj, tutaj. O, ból na siedmiu, on też ogarnia. Ja mam osiem, mam więcej od niego. I zginął. O, i Jessie mi zostało na czterech. Siema, Bober. Jak tam życie? Czemu ona mi... Jak ja byłem w krakach, to jeszcze dostałem bombę. Przewiduję przyszłość. Dobra. Dwie ten... Dwie gierki, dwie winy, trzecia ranga. Czekajcie, i to będzie na tyle w tym odcinku. Mm, pa. Nie, co ja włączyłem? No pa.